Witajcie na kanale Linia Wisły. Mam na imię Bartłomiej, mieszkam w Wielkiej Brytanii dwanaście lat i chciałbym dzisiaj opowiedzieć odcinek trzeci na temat trzeciej drogi. Trzecia droga w mojej ocenie to jest a, i mojej teorii spiskowej, którą gdzieś chcę trochę jakby rozpisać w dzisiejszym odcinku, a, jest to koń trojański, ale wujka Sama. Dlaczego? No, jak wiemy, trzecia droga składa się z P S L-u, czyli wcześniej Z S L-u, dawno kiedyś. Jak ktoś chce, to niech poszuka. W internetach jest na ten temat dużo. Ja wiem tylko tyle, że to jest partia, która głosuje sama na siebie i mam na to swoje jakby oczywiste dowody. Mam taką przygodę w życiu, że tam właśnie poznałem kogoś, kto mieszkał w takiej małej miejscowości. No i tam wójt wszystkim dawał, że tak powiem, opowiadałem jak to jest, nie? Że tam wójt dawał wszystkim z rodziny, każdemu z rodziny z tej wioski, bo wszystkich znał, wiedział, kto jest z kim powiązany, tak jak proboszcz w parafii. Mała miejscowość jest jakby zamkniętym środowiskiem z reguły, oni się wszyscy znają. No i wójt, jak jest mądry, to rozdzieli te wszystkie funkcje w gminie, w urzędzie każdemu z rodziny i wtedy każda rodzina jest zobowiązana, no bo wiesz, wujko, wujkowi dał pracę, no to trzeba na niego głosować, bo przyjdą inni, obcy, nie, to, a, to ten i, i wszyscy wójta swojego zachwalają, bo jest taki dobry. No i to się tak kręci i partia, która głosuje sama na siebie, zawsze będzie miała te pięć procent. E, dlatego tak oni mówią i dlatego tak długo trwa, nie? Bo to jest takie zależność, nie? I to tak jest, to, to nie wiem jak to zmienić, to, to jest ten. A druga strona to jest e, właśnie trzecia, trzeciej drogi, to jest Hołownia, który przyszedł, bo chcieli przebić trochę sufit. Przyszedł e, i dał im dodatkowy wiatr w żagle, na koniec, jak się okazało. Ale to też dlatego, że tam są spin doktorzy, agenci, inne, inne, inne stwory. E, ale to jest tak naprawdę koń trojański amerykański. Dlaczego? Dlatego, że no skoro Hołownia pracował w T V N-ie, no to to jest amerykańska stacja i dlatego oni go tu wysłali. Dlaczego? Dlatego, że mieli po prostu, jak jest PiS, który je, opowiada się z własnej nieprzymuszonej woli, moim zdaniem, albo ktoś mu tam jeszcze podpowiada, żeby być proamerykański. Tak Amerykanie nie są głupi i chcą się zabezpieczyć i wiedzą, że jak się okaże, że PiS sobie nie poradzi w wyborach, no to trzeba przy-, mieć tu kogoś, jakiegoś namiestnika, kto im pomoże w pilnowaniu swoich interesów, tych militarnych. No te kontrakty, które Polska zawarła, no to są bardzo dla Lukratywne, nie? sto Apache, no wiecie, <laughs> ale to też jedno, ale druga też sprawa, no Amerykanie mają problem na Bliskim Wschodzie, z Izraela muszą bronić przed całą tą e, nawałą islamską, więc oni e, będą potrzebowali tutaj w, w Europie jakieś e, mięsa armatniego, że tak powiem brzydko i dosadnie, niestety. E, więc Niemcy nie pójdą, bo tam nie ma armii. Europa też jest praktycznie rozbrojona, Francuzi specjalnie zamiast siły lądowe to wolą marynarkę, żeby się po prostu nie pchać, nie? Ale to jest na inny film. E, dla mnie tutaj to jest tylko kwestia tego właśnie, że Hołownia jest koniem trojańskim amerykańskim. E, dogadani są po prostu z Niemcami. Niemcy biorą gospodarkę, a, a Amerykanie będą pilnowali sił zbrojnych, będą pilnowali kontraktów i tak dalej. No i teraz się okaże, nie? Czy te kontrakty zostaną skasowane? No tutaj zobaczymy. Jeśli Hołownia albo ktoś z jego drużyny będzie, a, będzie ministrem obrony narodowej, ja tutaj już w ogóle to się śmieszki zrobiły w filmie, no przecież Hołownia ma w domu żonę, która jest pilotem, Miga dwadzieścia dziewięć, hmm, musi teraz pewnie mieszkać w Malborku, ale to nieważne. Tam będzie, tam jest na YouTubie jest taki film z Markiem Jakubiakiem, jak on się nabija z tego, e, i kto będzie komu salutował w domu, nie? E, albo kto będzie w domu rządził. No to to właśnie tak to widzę, więc e, to tak na koniec może, żeby było śmiesznie. Jak się podoba, to like, subscribe. No i do jutra.